Celem projektu Wyjdź z kokonu było zachęcenie dzieci i młodzieży w wieku od 5 roku życia do 18 do wyjścia ze swoich przysłowiowych kokonów, do wyjścia z czterech ścian. Zainicjowaliśmy cykl takich warsztatów. Były to warsztaty makramy i grafiki. Warsztaty poprowadzili lokalni artyści i animatorzy kultury. Kolejne warsztaty miały pobudzić zmysły dzieci i były to warsztaty fotograficzne, warsztaty kulinarne, bajkoterapia i kurs rysunku. Warsztaty fotograficzne były zorganizowane na większą skalę. Były to pierwsze takie warsztaty na terenie gminy Chłopice. Dzieci mogły w teorii, ale również i w praktyce poznać zawód fotografa. Miały styczność z prawdziwym, profesjonalnym sprzętem. Część dzieci zamieniła się w rolę modeli, część w rolę fotografów i w praktyce mogły wykorzystać umiejętności, które w teorii profesjonaliści przekazali na warsztatach.
Pokazałem dzieciom warsztat graficzny, głównie linoryt, gipsoryt, z całą otoczką warsztatową, a więc od sporządzenia projektu po zakończenie, czyli dokonanie odbitki graficznej. Potem to są techniki bardzo ważne. Mają zapoznać się z techniką graficzną, czyli to jest jedna z dziedzin sztuki plastycznej, a więc oprócz malarstwa, rzeźby, rysunku. Myślę, że bardzo to wartościowe dla nich jest, bo dzieci z natury są twórcze, lubią właśnie rytować, lubią coś strugać, lubią wszelkie zajęcia manualne.
Taki projekt wyniknął z tego, że autorka miała na myśli, żeby ludzie po prostu teraz w czasie pandemii wyszli z domów, czyli wyszli z kokonów i coś stworzyli. Żeby coś tworzyć mimo wszystko, że jesteśmy zamknięci, możemy coś takiego stworzyć, co się przyda innym. A czyli właśnie taki sposób wiązania sznurków jest chyba bardzo rzadko spotykany. Makrama nie służy tylko do tworzenia takich rzeczy, ale także służy do tego, żeby sobie zrobić jakieś dekoracje. I dzisiaj właśnie robiliśmy takie makramowe liście, które bardzo łatwo zrobić i też takim domowym sposobem można usztywnić, powiesić i rewelacyjna dekoracja w domu albo jako prezent. Nie trzeba większych umiejętności, bo każde dziecko potrafi zawiązać sznurówkę. A potem wystarczy zrobić tylko dwa wiązania i okazuje się, że już jest sukces. Wyjście takie, żeby zrobić coś, żeby zobaczyć, że ma się natychmiastowy efekt, że można coś zrobić, że można się skontaktować z naturą. Wystarczy pójść, gdzieś się spotkać i komputer do niczego nie jest potrzebny. A to jest fajne wyzwanie. Można się spotkać, można coś zrobić, a w przyszłości może się przydać. Może ktoś zrobi sobie z tego jakiś biznes.
Na warsztatach uczyliśmy się robić liście z wełny. Rozwiązywaliśmy takie sznureczki i dzięki nim nauczyliśmy się nowych rzeczy. Jest ciężko, ręka boli, ale są bardzo ciekawe i pożyteczne. Jestem bardzo zadowolona.
Robiliśmy liście, to się nazywa makrama. Chciałabym powtórzyć takie zajęcia, ponieważ jest to bardzo uspokajające i można się czegoś nowego nauczyć. Będę z tego korzystać.
Uważamy, że projekt został zrealizowany w 100%, bo widzimy po twarzach i po zainteresowaniu dzieci, że projekt się przyjął. Jest to dla nas dalsza motywacja do pracy i do zachęcania mieszkańców do kolejnego wyjścia z domu.